Mam na imię Jagoda i nigdy nie sądziłam, że moje życie zostanie tak silnie wplątane w dramatyczną historię mojego przyjaciela z czasów uniwersytetu, którego kiedyś uważałam za jedną z najcieplejszych i najbardziej lojalnych osób, jakie spotkałam. Ale z czasem okazało się, że za jego uśmiechem i uprzejmością kryje się mężczyzna uwięziony w sieci emocjonalnego szantażu, rodzicielskiego fanatyzmu i niezdrowej potrzeby aprobaty. A ja, nieświadomie, zostałam wciągnięta w ten bałagan, który z dnia na dzień stawał się coraz bardziej nie do zniesienia. A wszystko zaczęło się wtedy, gdy pozwoliłam Adamowi, mojemu byłemu współlokatorowi i najbliższemu przyjacielowi ze studiów, zamieszkać ze mną po tym, jak jego dziewczyna Julia wyrzuciła go z ich wspólnego mieszkania. Nie wiedząc, że razem z nim wprowadzam do swojego życia niewidzialnych lokatorów. Jego matkę, ojca i starszego brata Daniela. Ludzi, których nie spotkałam osobiście przez większość naszego wspólnego czasu, ale którzy zdążyli zatruć każdą chwilę spokoju, jaką miałam i którzy ostatecznie doprowadzili do rozpadu jego związku. Próby kradzieży w salonie Julii, interwencji policji, dramatycznych wizyt pod moim domem, gróźb, płaczu, wyrzutów sumienia i ostatecznego wygnania Adama z mojego życia. Choć do dziś nie potrafię wyzbyć się tej duszącej mieszanki żalu, współczucia i złości, która dławi mnie za każdym razem, gdy wspomnienie jego głosu, błagalnego spojrzenia lub jednej z tych rozmów, które prowadziliśmy przy herbacie na balkonie, powraca jak echo z czasów, gdy wszystko wydawało się możliwe i nikt nie podejrzewał, że w żyłach jednej rodziny może płynąć tyle zatrutego jadu, bo kiedyś naprawdę wierzyłam, że Adam ma tylko pecha do rodziny, że jego matka, Elżbieta, i ojciec, Tadeusz, są po prostu konserwatywni, staroświeccy, nieprzystosowani do nowoczesnego świata i że jego brat Daniel, mimo że bezrobotny i wiecznie niezadowolony, po prostu zagubił się w życiu i potrzebuje wsparcia, ale prawda była o wiele gorsza. Ich obecność w życiu Adama była jak pasożyt, który nie tylko żywił się jego pieniędzmi, ale przede wszystkim niszczył jego poczucie własnej wartości, jego niezależność, jego relacje, jego duszę. Bo chociaż Adam zarabiał dobrze, pracował w agencji inwestycyjnej i miesięcznie przynosił do domu około czterysta dwieście euro, to większość z tych pieniędzy oddawał rodzinie, płacąc ich czynsz, rachunki, jedzenie, lekarstwa, a czasem nawet alkohol i dziwaczne zakupy jego matki, która była uzależniona od telezakupów i potrafiła wydać kilkaset euro miesięcznie na bezużyteczne gadżety, podczas gdy ojciec Adama co tydzień tracił dziesiątki euro na zakłady sportowe, a Daniel przepalał resztki nadziei wśród gier komputerowych, przekleństw i pretensji do całego świata. I mimo że Adam był jedyną osobą w tej rodzinie, która kiedykolwiek skończyła studia, znalazła stabilną pracę i starała się stworzyć coś własnego, to dla nich nigdy nie był wystarczający. Ciągle go krytykowali, poniżali, wyśmiewali. Jego wybory, wygląd, styl życia, partnerkę, a on, zamiast się od nich odciąć, tłumaczył ich, bronił, próbował spełniać ich absurdalne oczekiwania, aż w końcu nawet Julia, która przez długi czas znosiła te wszystkie toksyczne interakcje z zaciśniętymi zębami, nie wytrzymała, bo gdy jego matka zaczęła ją oskarżać o to, że chce ukraść jej syna, a Daniel wtargnął do jej salonu tatuażu, próbując obrabować kasę, miarka się przebrała i nie tylko zakończyła związek z Adamem, ale też wytoczyła sprawę sądową jego rodzinie. A kiedy Adam zamiast stanąć po stronie swojej partnerki zaczął ją błagać, by wycofała oskarżenia i ratowała jego rodzinę, zrozumiałam, że ten mężczyzna, którego znałam od ponad dekady, którego kiedyś kochałam jak brata, nie istnieje, że zastąpił go ktoś, kto tak bardzo bał się samotności i odrzucenia ze strony rodziny, że był gotów poświęcić wszystko – siebie, swoją godność, miłość, przyjaźń, byleby tylko dalej słyszeć od matki to chłodne i wymuszone dziękuję, które i tak nigdy nie znaczyło nic, bo Elżbieta, kobieta o pustych oczach i wężowym uśmiechu, nigdy nie widziała w Adamie syna, lecz jedynie narzędzie, portfel, dostawcę, kogoś, kogo można kontrolować i karać. A ja, mimo wszystkich czerwonych flag, które ignorowałam, mimo ostrzeżeń Julii, mimo że sama zaczęłam dostawać wiadomości od Elżbiety, w których żądała ode mnie, bym pomogła jej finansowo, skoro już mieszkam z jej synem, jeszcze przez kilka miesięcy pozwalałam Adamowi zostać w moim domu, w tysiąc pokoju gościnnym pod jednym warunkiem, że nie będzie więcej kontaktował się z Julią i że zacznie chodzić na terapię, czego oczywiście nigdy nie zrobił, a wręcz przeciwnie. Pewnego wieczoru zapytał mnie, czy chciałabym pójść z nim na randkę, bo zawsze coś między nami było, co sprawiło, że zamarłam z pilotem w ręku i spojrzałam na niego z mieszaniną zdumienia i smutku, pytając go, czy naprawdę sądzi, że po tym wszystkim mogłabym mu zaufać, na co on odpowiedział, że przecież jesteś silna, na pewno dasz radę z moją rodziną. A wtedy już wiedziałam, że Adam nigdy nie zrozumie, że miłość nie polega na znoszeniu czyjejś matki, na uśmiechaniu się do brata, który próbował mnie okraść, ani na usprawiedliwianiu słów „jesteś za ciemna, by być naszą synową”, które Elżbieta wypowiedziała przy kamerze dzwonka, kiedy spytała mnie, czy śpię z jej synem i czy zamierzam urodzić jej wnuka, któremu ona nada imię. Bo tak, ta kobieta, nie znając mnie prawie wcale, oznajmiła, że chce nazwać moje dziecko, którego nawet nie planowałam. A Adam tylko wzruszył ramionami, mówiąc: wiesz, ona po prostu bardzo chce mieć wnuki.
I wtedy pomyślałam, że jeśli czegoś nie zrobię, to skończę jak Julia. Ze złamanym sercem, opuchniętą twarzą i poczuciem, że ktoś próbował wykraść mi nie tylko pieniądze, ale też tożsamość i spokój. Bo od tamtej rozmowy już nie było odwrotu. Wiedziałam, że muszę postawić granice, nie tylko Adamowi, ale też samej sobie, że muszę przestać być tą, która ratuje innych, kosztem siebie. Ale zanim zdążyłam podjąć ostateczną decyzję, sytuacja jeszcze bardziej się skomplikowała, bo kilka dni później wróciłam z pracy do domu i zastałam Adama siedzącego na kanapie, z podbitym okiem, drżącymi rękami i telefonem w dłoni, z którego wykrzykiwał do kogoś, że nie ma już pieniędzy, że nie może dłużej wszystkiego płacić, że nie będzie się zaciągał kolejnych kredytów. A kiedy skończył, spojrzał na mnie jak zbite dziecko i powiedział, że jego ojciec przegrał na zakładach. Całą pensję, którą Adam mu przelał tydzień wcześniej. I teraz chce, żeby Adam kupił mu nowy samochód, bo stary został skonfiskowany przez komornika, a jego matka grozi, że się rozchoruje i umrze, jeśli nie dostanie pieniędzy na leki, które w rzeczywistości były suplementami zamówionymi przez telefon za ponad sześćset euro. Więc zapytałam, czy rozumie, że jego rodzina go wykorzystuje, że niszczy sobie życie. A on, zamiast odpowiedzieć, wybuchł płaczem, mówiąc, że jest beznadziejny, że zawiódł, że nikt go nie rozumie, że Julia go nienawidzi. Ja go nie chcę, a rodzina gardzi nim za to, że nie przynosi do domu wystarczająco dużo pieniędzy. I wtedy coś we mnie pękło, bo nie mogłam już dłużej patrzeć na jego samozniszczenie. Więc powiedziałam mu, że ma miesiąc na wyprowadzkę, że mu pomogę znaleźć inne miejsce, nawet zapłacę za pierwszy miesiąc najmu, ale nie mogę go już dłużej gościć. Nie dlatego, że go nienawidzę, ale dlatego, że sam siebie zjada od środka, a mnie ciągnie za sobą w otchłań i... Przez chwilę wydawało się, że zrozumiał, ale potem znowu było to samo. Jego rodzice przychodzili pod mój dom, dzwonili do drzwi, krzyczeli przez domofon, a ja byłam zmuszona udawać, że nikogo nie ma. Aż pewnego dnia, gdy byłam u znajomych w górach, dostałam powiadomienie z kamery przy drzwiach. Zobaczyłam Elżbietę i Tadeusza stojących na moim ganku, żądających rozmowy z Adamem, mówiących, że potrzebują więcej pieniędzy, że to jego obowiązek, że chcą wnuka i że nie obchodzi ich, z kim się zwiąże, byleby urodziła mu dziecko. A ja za nie mówiłam, bo jakim trzeba być człowiekiem, by bez wstydu mówić takie rzeczy do kamery w obcym domu.
I wtedy zrozumiałam, że nie mogę czekać miesiąca, że muszę działać od razu, więc zadzwoniłam do naszej wspólnej znajomej, Moniki, która znała zarówno mnie, jak i Julię, i poprosiłam ją, by porozmawiała z Adamem i przekazała mu, że po powrocie z gór ma się już nie pokazywać, że ma tydzień na zabranie rzeczy i że jeśli w tym czasie nie zorganizuje wyprowadzki, wezwę policję. I Monika, mimo że początkowo była zszokowana, zgodziła się, bo sama od jakiegoś czasu zauważała, że Adam zachowuje się coraz bardziej dziwnie. A kiedy w końcu wróciłam do domu i zobaczyłam, że salon jest rozrzucony, a Adam siedzi w kuchni ze zwieszoną głową i mówi, że go zwolnili, bo jego rodzice przyszli do biura i zrobili awanturę, że krzyczeli na jego szefa, żądali podwyżki, bo ich syn jest niedoceniany. Poczułam, że tracę kontakt z rzeczywistością, że to wszystko nie może dziać się naprawdę, że to jakiś koszmar, z którego zaraz się obudzę. Ale to była prawda. Adam został wyrzucony z pracy z dnia na dzień. Nie miał pieniędzy, nie miał mieszkania. Jego rodzice się od niego odwrócili, bo przestał im płacić, a on sam tkwił w stanie emocjonalnej paniki, więc próbował odzyskać Julię. Pisał do niej, chodził pod jej pracę, wysyłał kwiaty, a kiedy i to nie pomogło, przyszedł nieproszony na jej imprezę urodzinową, gdzie doszło do jednej z najbardziej krępujących i bolesnych scen, jakie widziałam. Julia, spokojna, piękna i silna, spojrzała mu w oczy i powiedziała: nie tylko nigdy nie wrócę do ciebie, ale jeśli jeszcze raz się do mnie zbliżysz, wystąpię o zakaz zbliżania. A Adam wtedy tylko skinął głową, spojrzał po wszystkich, powiedział: przepraszam. I wyszedł, ale nie minęły dwa dni, a dostałam es em es a od jego matki, która pisała: wszystko przez ciebie, ty czarno-żółta zdziro, to ty odebrałaś mojego syna. Co było nie tylko bolesne, ale też absurdalne, bo nigdy nie byłam z nim w związku, a jedynie okazałam mu współczucie i dach nad głową. Więc zadzwoniłam do Moniki. Powiedziałam jej, że Adam musi wyjechać, że nie zostawię go na ulicy, ale musi znaleźć innych krewnych, kogoś, kto nie będzie nim manipulował. I wtedy przypomniała mi o jego ciotce z Podlasia, o której kiedyś mówił z szacunkiem, która podobno była jedyną osobą w rodzinie, która go rozumiała, więc wspólnie z Moniką i Julią, która mimo wszystko jeszcze miała w sobie resztki współczucia, skontaktowałyśmy się z tą kobietą, opowiedziałyśmy jej wszystko, wysłałyśmy dokumenty, zdjęcia, nagrania z kamer i ku naszemu zdziwieniu ta kobieta, pani Ewa, powiedziała, że jeśli Adam się zgodzi, przyjmie go na wieś, da mu dach nad głową i pomoże stanąć na nogi. Więc kiedy przekazałam mu tę wiadomość, spojrzał na mnie z niedowierzaniem, jakby nie rozumiał, dlaczego ktoś jeszcze chce mu pomóc. Ale spakował się, pożegnał się bez łez, powiedział tylko dziękuję A kiedy zamknęły się za nim drzwi, poczułam ulgę tak wielką, że nie potrafiłam jej opisać słowami, a mimo to przez następne tygodnie śnił mi się co noc. Nie jako koszmar, ale jako człowiek złamany, pogubiony, który chciał dobrze, ale był zbyt słaby, by wyrwać się z objęć tych, którzy go wychowali tylko po to, by mieć kogoś do wykorzystywania.